Wystartował pierwszy szczutowski rolkap. Na początku dorośli, w drugim rzucie idą dzieci. Dwa różne dystanse. Piękna pogoda. Należy się cieszyć, że pierwsza impreza, myślę, że będzie w pełni udana. Mamy liczne grono zarówno dzieci, młodzieży, jak i osób dorosłych. Jest to pierwsza taka impreza na terenie gminy Szczutowo. Startują przy remizie Ochotniczej Straży Pożarnej i meta również tu będzie. Remiza jest remontowana, także też się prezentuje ładnie. Zainteresowanie, jak widać, jest duże i tak trzymać, aby każda impreza cieszyła się taką popularnością. Wówczas przyzwyczajmy mieszkańców gminy Szczutowo, że można zorganizować imprezy i może być liczna frekwencja.